Gdzie jedziemy?
Idziemy na jazdę testową Tesli Model 3 Standard Range, 5,6 sekund do setki, jakieś 350 km zasięgu, napęd na tył, no po prostu XXI wiek. Zero pomp, zero jakichś tam płynów, olejów, smarów. Technologia XXI wieku, która jest dostępna dla zwykłego człowieka. Takiego drugiego samochodu nie ma.
Przygotowałeś się?
Tak, trochę się uczyłem o tym. Research był.
Za 400 metrów skręć łagodnie w lewo.
Ale proszę mnie nie stresować, bo właśnie przejeżdżamy koło sądu rejonowego w Krakowie i jestem gotowy.
Jesteś gotowy?
Jestem pewny, że jestem.
No to lecimy.
Jestem z tobą, to nic mi nie grozi. Duże miasto. Lubię to. Tu człowiek czuje, że prowadzi samochód. No. Audisia.
Zakryjemy i rejestrację, żeby nie było.
Ale rejestrację możesz. Nie ma problemu z tym.
Tak?
Jasne. Można jej. Z tyłu jest sąd. Tam się jeździ po zaświadczeniu o niekaralności. Albo tam, no. Albo zdajesz broń. Nie, broń zdajesz w Nowej Hucie.
No to lecimy.
Lecim, powolutku lecim.
Skręć łagodnie w lewo.
Dobrze. Kraków nocą jest piękny, zwłaszcza na drogach. Tylko dużo się dzieje tutaj, no.